Witam Was serdecznie. Tu Drażek z kanału Viking z lasu. Dzisiaj jesteśmy w obozie. W obozie jesteśmy wszyscy razem, więc wy, ja, ja, wy. <laughs> I co? Dzisiaj testy i teściki. Jeśli testy i teściki, to to, co obiecywałem na poprzednim odcinku ze zlotu, czyli będę chciał Wam pokazać, co ze sobą przywiozłem ciekawego ze zlotu, jak to wygląda, jak to się, niektóre rzeczy jak działają, niektóre rzeczy jak smakują. Chciałem Wam to pokazać, bo sam jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądać. Takie mini testy amatorskie oczywiście, bo yy, kurczę, no praktycznie we wszystkim, co mam, jeszcze nigdy tego w życiu nie widziałem. A będę chciał to przetestować, więc będę amatorsko do tego podchodził. Wszystko będę robił pierwszy raz, czekałem na ten odcinek, w domu niczego nie ruszałem, nie testowałem, nie próbowałem, nie rozkładałem i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim zaczniemy od pierwszej rzeczy, czyli od naszywek. Naszywkę już dawno miałem leśnych ludzi, tu jest moja Drażek, jest naszywka poza szlakiem i kanapowy komandos. Yy, dlaczego mówię o tym? Bo tu brakuje jakiejś jednej naszywki. Moim zdaniem brakuje tu naszywki, wiecie dobrze, mojej własnej, czyli Wikinga. Jeżeli chodzi o naszywki, o których ostatnio rozmawialiśmy, pisaliśmy ze sobą, bardzo wiele ludzi w... poparło mój pomysł i chęć, yy, aby taka naszywka zaistniała w ogóle. No i wpadłem na świetny pomysł, że ta naszywka praktycznie już jest gotowa. E, oczywiście zgłosiłem się do dobrej firmy, czyli do firmy Wamo. Firma Wamo e, dla mnie oczywiście zgodziła się jak najbardziej takie oto naszywkę wykonać. Teraz macie tutaj wzór, który ja mniej więcej wybrałem. Były tam, to jest wszystko oczywiście kwestia dogadania. Były różne mniej więcej wzorki, były mniej więcej różne e, kolory obwódek, kolory nici, kolory wypełnienia, jakieś tam pierdoły, pierdoły, e, które, które no wyglądały różnie, były jasne, zielone, żółte i w ogóle, i w ogóle. Dla mnie osobiście podpasował taki, takie kolory i w taki sposób, żeby ta naszywka wyglądała. E, jest jeszcze możliwość naszywki indywidualnej, czyli taka właśnie chyba jak teraz widzicie, mam nadzieję.
Jeśli ktoś nie oczywiście z napisem Drażek, tylko z własnym imieniem, jeżeli ktoś chciałby się na przykład utożsamić z kanałem, ale mieć swój udział w tym, swój wkład i żeby było wiadomo, że idzie Stefan z lasu i oczywiście lubi kanał Viking z lasu. Także, także można sobie jeszcze dobrać swoje imię. Jednak sądzę, że to będzie się wiązać z jakimiś kosztami, może niedużymi, to na pewno jakieś tam złotówkowe sprawy, ale, ale tak to będzie wyglądać. Dlatego mówię, że jest taka możliwość. Choć wolałbym walić masówkę i masówkę. <laughs> Wolałbym robić ma masowo, że wszystkie takie same po prostu, aby nikt się nie wyróżniał, żeby każdy miał identyczną. Poza tym łatwiej dla mnie, mało kumatego człowieka, nie pomylić tych imion, nie spakować nie do tej koperty to trzeba, a później żeby były problemy, że Stefan dostał Marian, a Marian dostał Stefan. Także <laughs> tak to, tak to oczywiście wygląda. Jeżeli chodzi o naszywkę, już o niej mowa, to yy, czemu o tym mówię? Mówię o tym z tego względu, iż firma Wamo jest gotowa dla mnie już na dzień dzisiejszy zacząć yy, szyć te naszywki. Yy, Tylko ja muszę wiedzieć mniej więcej, ile ich zamówić. Nie chcę wyskoczyć z jakąś niesamowicie wielką ilością, żeby zamówić za dużo i żeby one u mnie leżały. Oczywiście to się wiąże wszystko z kosztami, nie ukrywajmy. Dlatego chciałbym osoby zainteresowane, tak jak to było na poprzednim odcinku o, o naszywkach, gdzie była rozmowa o naszywkach, żeby każdy z Was, ta, taki, kto by chciał naszywkę, już nie mówię, że dzisiaj ją chce, po prostu żeby napisał w komentarzu OK. Jeżeli napiszecie w komentarzu OK, ja zliczę te OK mniej więcej, troszkę dodam na pewno zaokrąglę tą sumę ludzi i taką liczbę tych naszywek zamówię, no żeby wiedzieć mniej więcej ile zamawiać, no bo bądźmy szczerzy, no nie będę się wygłupiał. Yy, oczywiście to pierwsza partia. No i jak wygląda to mm, cenowo? Cenowo wygląda tak. Tu mamy naszywkę na przykład poza szlakiem czy leśnych ludzi. Leśni ludzie mają fajnie, bo te siwe ich kontury są odblaskowe. W nocy, gdy świeci światło, latarka czy jadący samochód, to działa jako odblask, to jest fajne. Ale te naszywki jedna i druga, nie mówię, że są złe, są naprawdę bardzo fajnie wykonane. Te naszywki są płaskie. Yy, też nie są złe. Jednak postanowiłem, że chciałbym, yy, aby moje naszywki były bardziej takie solidniejsze, konkretniejsze. Nie tam, żeby się wyróżniać od reszty, ale po prostu chciałbym, żeby ode mnie coś wypłynęło. Jeżeli wy to chcecie, to żeby to było solidne, dobrej jakości i żeby tak, no to jest, to jest naszywka, jak ktoś powiedział. Yy, dlatego postanowiłem że mm, dołożę, jak już wcześniej mówiłem, że wolę dołożyć, wolę dołożyć, wolę dodać parę groszy więcej, ale żeby ta naszywka była lepsza. Żeby ta naszywka była wyraźniejsza, była wprost trzy D, wymiar, trójwymiarowa. To, co widzieliście na zdjęciu, to oczywiście jakaś tam animacja komputerowa, to nie jest gotowy haft, ale postanowiłem, że ta naszywka będzie haftowana. No i to się liczy oczywiście z kosztami. Jak taka zwykła naszywka, sądzę, że byłaby mm, zwykła, no, no zwykła, no, zwykła naszywka byłaby w cenie jakichś piętnastu złotych, jednak taka haftowana naszywka byłaby w cenie dwudziestu złotych, no plus koszt wysyłki. Nie, nie mam pojęcia, nigdy nic nie wysyłałem takiego, więc nie wiem, ile kosztuje taka wysyłka, ale chyba najtańsza wysyłka, jaka jest tam jakimś listem poleconym, coś takiego, to kosztuje jakieś tam siedem, coś, siedem z czymś. Tak mi się bynajmniej wydaje. Chyba że jest tańsza, ale to już się dowiem. Nie chcę teraz palnąć jakiejś głupoty, żeby później się nie okazało, że ty, ja znalazłem taniej, albo ty nagle kasujesz drożej, co nie? Więcej, bo, bo, bo mówię siedem, a wyszło dziewięć. No. Dlatego na razie nic nie mówię. Dowiem się, poszukam najtańszej opcji. No to w sumie, no tak powiedzmy na dzień dzisiejszy, stawiając to, jest cena dwadzieścia siedem złotych z kosztem wysyłki. No nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, ciężko mi jest to stwierdzić. Dobrze wiem też, że no nikt masowo nie będzie ode mnie tych naszywek zamawiał, tam ktoś weźmie sobie jedną sztukę, może ktoś dwie, więc cena jednorazowo te pięć złotych większa chyba nie zrobi żadnego problemu, tak mam taką nadzieję. A, a ja będę oczywiście już przy następnej partii, gdybym zamawiał, bo to jest tak, chcę teraz pierwszą partię taką zamówić, przy następnej partii oczywiście będę starał się uzyskać troszkę może niższą cenę za te naszywki, dogadać się, może coś dadzą, jeżeli we, wezmę większą ilość, może wezmą, dadzą taniej, yy, dlatego muszę wiedzieć, ile was chce osób. Dobra, tyle co o naszywce, przejdźmy do plecaka. A więc przejdźmy do samego plecaka, którego, jak już wspominałem, dostałem od kanapowego komandosa. Na wstępie, na początku chciałem przeprosić was, bo wprowadziłem was w błąd. Jest to y, plecak francuski, nie brytyjski, choć miałem na myśli francuski, nie wiem dlaczego powiedziałem brytyjski. Jest to plecak francuski, a dzięki wam, y, widzom i grupowiczom y, na Facebooku dowiedziałem się, że jest to y, plecak kontraktowy. Z tego, co już się w miarę dowiedziałem, to kontraktowe rzeczy, które produkowali dla wojska, były zawsze lepsze, rzadsze w ogóle w spotkaniu, lepszej jakości, bardziej takie, no, dokładniejsze, staranniejsze i w ogóle, i w ogóle, no i bardziej jakieś tam wytrzymałe. Co o plecaku? Plecak ma fajnie, bo ma dwie dopinane kieszenie boczne, po pięć litrów chyba, jak się nie mylę, a może nawet większe, ale coś koło pięciu litrów. Jeśli chodzi o przód, to mamy no już dychę więcej, ogólnie cały ma chyba ze setkę. E, składa się z trzech komór. Mógłbym wam tutaj pokazać, pokazywać, jednak tu jest pierwsza komora.
którą można sobie powiększać, powyższać. Tu jest w środku jedna komora, ale gdy mm, jedna komora, tu się znajduje druga i tu jest na dole trzecia. Jednak jest taki patent, że każdą komorę, gdy poluźnimy sznurek, możemy rozszerzyć. I na przykład mamy jedną dużą komorę, jedną małą, ale tutaj na dole tak samo możemy w taki sam sposób sznurkiem poluźnić i zrobić otwór, a więc cały plecak będzie jednokomorowy o wielkiej pojemności. Możemy tutaj zapakować, nie wiem, dziecko na spacer. <laughs> Nie wiem, no ale coś wielkiego, naprawdę coś wielkiego, by, gdybyśmy chcieli przenosić, możemy włożyć. Yy, ale gdy zrobimy sobie na przykład trzy komory, na górze coś upchniemy, w środku coś większego, bo ta środkowa komora jest największa w tym momencie i na dole też coś upchamy. No i chcemy dostać się do środkowej komory. Jest oczywiście możliwość otwarcia tej kieszeni, aby nie musieć wyciągać czegoś tam z góry yy, i od razu dostać się do tej kieszeni, także fajna funkcja. Tutaj jest jeszcze jedna kieszeń, w której już mam apteczkę, to będzie miejsce na apteczkę. Jeśli chodzi o dolną komorę, wykonana jest z bardzo grubej gumy, która plecak, który plecak możemy sobie stawiać na ziemi bezpośrednio, na mokrej nawet ziemi, nawet w kałuży możemy postawić, nic nam się tam w środku nie zmoczy, nie przemoczy. Bardzo świetne rozwiązanie. Na górze oczywiście troczki, gdzie możemy sobie przypiąć śpiwór, karimatę, namiot, cokolwiek tylko byśmy chcieli. Dodatkowo ma w sobie on funkcję pokrowca przeciwdeszczowego, który jest, już testowałem w domu, yy, który jest w stanie zasłonić cały nasz plecak. Jeszcze ma możliwość gdzieś tam go przypięcia, tego już nie sprawdzałem. Także świetne rozwiązanie. To jeśli chodzi w sumie chyba o przód, to chyba wszystko. Teraz tył tego plecaka. Tył jest fajny, podoba mi się, bo ma dużo funkcji. Funkcją jest oczywiście aluminiowy stelaż dwustronny, nie jeden pałąk w środku, jednak dwa na boku, który wzmacnia i usztywnia całą konstrukcję. Konstrukcja regulowania wysokości naszych pleców, rzep, przesuwki, otwory, plus jeszcze zapięcia na guziki. Do tego szeroki pas biodrowy z dosyć obszerną nerką, w którą z pewnością wejdzie telefon, plus jeszcze jakieś bajery. Co o nim więcej? Co o nim więcej? W sumie, w sumie nic o nim więcej. O nim tylko tyle. Nie jest to żadna forma reklamy, raczej yy, Raczej francuska armia na, nie, nie bardzo zna mój kanał i nie bardzo chciałaby może, żebym przeprowadzał jakieś tu reklamy dla nich. Po prostu dostałem taki plecak, chciałem wam pokazać, jak wygląda, bo mm, parę osób już na Facebooku pytało się o ten plecak, także pokazuję i objaśniam, jak on wygląda. No świetnie, świetnie, mógłbym tu jeszcze o nim mówić. Jakieś troczki, uchwyty na ręce, podczas marszu można sobie ręce wsadzić, aby gdzieś tam nam nie latały, nie bolały. Regulacja oczywiście górna, regulacja dolna i pierdoły, i pierdoły. Plecak fajny, na duże, dalekie wyprawy, bo można spakować w niego wszystko. Tyle o plecaku. E, oczywiście za plecak kanap od kanapowego bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję. E, stara Marudo. <laughs> Dobry jesteś, wspaniały gość, dlatego bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Ciebie i Twoją rodzinkę. A my przechodzimy do kuchenki. Kuchenki, turbo kuchenki zrobionej z dwóch puszek, kilku śrubek i blaszek. Także taka kuchenka, którą wykonał własnoręcznie yy, Morden. Yy, Morden zrobił yy, tą kuchenkę sam sobie. Oczywiście też to nie jest żadna yy, no żadna reklama, no mam na, sądzę, że raczej Morden nie będzie z puszek robił yy, kuchenek i sprzedawał. Yy, chyba że no to, to, to ma już reklamę, <laughs> ale, ale raczej wątpię. Yy, próbowałem przeprowadzić test, yy, gdy byłem yy, na zlocie poza szlakiem, jednak yy, parę opcji się nie składało. Pierwsza opcja była taka, że mój czajnik jest tak duży, gdy postawiłem na tą kuchenkę, yy, zablokowywałem wyla, wylot powietrza i, i po prostu to wszystko gasło. Poza tym była, były gałęzie, były patyczki, wszystko było mokre, nie chciało się to palić, także tam taki, taki tam test, który prowadziłem, no nie był rzetelny, można powiedzieć. Choć przyznam, już wpadłem na pomysł, aby tutaj nożycami sobie do blachy ładnie wytnę takie trójkąciki. I nawet gdy postawię ten czajnik, powietrze nadal będzie mogło ten dym i to wszystko będzie mogło wychodzić, więc będzie to się palić. No ale dobra, przeprowadźmy. Dzisiaj wpadłem na pomysł, w sumie dobra, podpowiedział mi to Morden, żeby nie było, że jestem aż taki inteligentny. Wystarczy na to położyć dwa śledzie. Dwa śledzie, gdy położymy, to już w tym momencie powinno nam się to palić. Tak więc dzisiejsza kawa będzie robiona na kuchence od Mordena. Mam nadzieję, że ona w ogóle się rozpali. Że tym razem nam się to uda. No i pierwsza rzecz, którą chciałem zrobić, to przetestować nowy nóż, który otrzymałem od przyjaciela Mafera.
Jednak dzisiaj e, pierwszy raz będę testował rozpałkę. Przeważnie wiecie, że jedynie do rozpalania używam kory z brzozy, jakiejś suchej trawy, coś takiego. Naturalnych e, sposobów znalezienia mm, rozpałki. Jednak jest pora jesienna, zaraz będzie pora zimowa. Mm. Wszystko gnije, wszystko jest mokre. Nawet kora taka z brzozy na powalonym pniu, no nie powalonym psychicznie, a, a na wywróconym pniu, mm, po deszczach obfitych, tym bardziej te drzewo jest zgnite. Ta kora jest po prostu wilgotna i nie bardzo nam się chce rozpalić. Wtedy musimy ją nazbierać i schować ją w kieszeń, trochę podsuszyć, no i zajmuje to trochę czasu. Tutaj dostałem od kanapowego komandosa już nadużytą y, rozpałkę. Jest to Easy Fire Rope, y, która jest wodoodporna w ogóle, także w każdych warunkach, w mrozie, w śniegu, w wodzie, w deszczu, nawet gdy nam ona zamoknie, nie sprawi to żadnego problemu w tym, żeby ją y, jak najbardziej rozpalić. Także y, rozpałki takie wykonuje Pawulon, do którego oczywiście link y, do zakupu takich rozpałek y, wrzucę Wam w opis pod filmem, abyście mogli sobie zobaczyć. Y, Oczywiście ja pokażę, jak to wygląda, jak to działa. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jeszcze tego nie testowałem, ale postaram się. No ma to takie, składa się to z jakiego, oczywiście na początku z folii, która, mm, która co? No, która tam no, nie przepuści nam wilgoci, czegoś to się nam nie rozwali. Papier, który jest bardzo tłusty, nasączony na pewno jakąś parafiną, woskiem, ropą, no nie mam pojęcia czym. No i w środku znajdują się takie włosia. Włosia, które, które na pewno ułatwią nam to rozpalanie. One też są takie dosyć tłustawe, a więc czymś są nasączone i na pewno będą się świetnie palić. Mam nadzieję, zaraz się wszystko okaże. Dlatego pierwszy mój taki test. Z tego co wiem, leci do mnie już nowa nowość od, od Pawulona, czyli Easy Fire Rolls. Easy Fire Rolls, nie wiem co to jest, nie widziałem. Mam nadzieję, że szybko dotrze do mnie. Dzisiaj lub jutro powinna być. A więc na następnym odcinku po prostu ją też przetestujemy sobie, sprawdzimy, jak to działa i czy to naprawdę jest takie dobre.
Kanapowy oczywiście doradził, żebym sobie najpierw potestował. Nie ma takiej możliwości, to nie ten kanał. <laughs> Tutaj wszystko dzieje się na żywo, więc pierwsza moja próba i pierwsze, jak to wygląda, czy to jest takie proste, czy łatwe, czy fajne, czy to trzeba jakiejś umiejętności, wprawy, czy cokolwiek, to zaraz wszystko się wyjaśni. Wiem, że trzeba odciąć. Uuu, dosyć to twardawe. Nie chcę sobie palca odciąć. Trzeba odciąć trochę tego włosia. Nie wiem w sumie jak dużo. A pierwszym razem po... wezmę więcej, żeby wstydu nie było. Może wystarczy to trochę. Ja jednak troszkę tego naskrobałem. Teraz przydałoby się to na czymś położyć. Sądzę, że na takiej deseczce to wystarczy. No zobaczymy. <laughs> Ale nawaliłem kubkę, to chyba... <laughs> Ja... No nie, no bajka. Bajka. To faktycznie yy, to działa. To musicie, sami widzicie, że to działa. No, mile zaskoczony jestem, faktycznie. Dzisiaj powietrze jest wilgotne, ogólnie za chwilę ma zacząć padać deszcz. Mgła i para wodna się unosi, a nasza rozpałka się świetnie rozpaliła. Yy, no cóż, teraz przyszło nam jedynie mm, sprawdzić, jak kuchenka, od którą wykonał Morden z kanału, oczywiście postapokaliptycznie przez świat. Mm. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi, jak to będzie działać. Tutaj, jak widzicie, Morden zastosował drut, który yy, pozwala na to, że postawić można kubek. Faktycznie, jeśli kubek jest tej wielkości, postawimy go na te druciki, wtedy ten dym wylatuje sobie spod boku i ogień się pali. No, takiego małego kubka w sumie dzisiaj nie posiadam, dlatego spróbuję, postaram się bynajmniej zrobić to na tych mm, śledziach namiotowych i okaże się, jak to się będzie palić. No, na razie się ogień pali, a więc można spróbować nastawić już czajnik z wodą, no i zrobić sobie standardowo, standardowo kawulce.
No, by nam to nie zjechało. Mam nadzieję, że nie zjedzie. No i tego się obawiałem, że jest to na niestabilnym gruncie, a więc przenoszę kuchenkę bezpośrednio na glebę. Chciał, nie chciał, musi to stać stabilnie. Chciałem bardziej zrobić to w bezpieczny sposób. Nie dało się niestety. No, no cóż, mordenku mogę powiedzieć, za stabilna konstrukcja to nie jest. Ale faktycznie powiedział mi, że tutaj w tych otworkach można sobie przybić tą kuchenkę śledziami do ziemi i to jest racja. Wziąłem tylko ze sobą dwa śledzie. Żebym wiedział, wziąłbym więcej. Faktycznie tą kuchenkę sobie najnormalniej w świecie przybił. Już mam nadzieję, że nic mi się tu nie wywali, oprócz tylko tego, że to wszystko jeździ, a już nie mam więcej wody. Postaram się jakoś ją ustabilizować. A, ciepło. No i teraz już mam nadzieję, że no, chyba się z nią nic nie stanie. Jeżeli ona się już wywróci, to recenzja będzie wiadoma. No ale chociaż nie, no mogłem te śledzie użyć.
Kawa się gotuje, a więc zabezpieczyłem sobie tą kuchenkę, już mi się na pewno nie wywróci. E, no co, czas, czas napić się kawki.